Przyczajony. Siemanko, witamy z Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego, który składa się, tak jak nazwa wskazuje, z jeziora Wdzydze oraz kilku mniejszych otoczonych borami. Co możemy tutaj spotkać? Możemy tutaj spotkać trzech gości próbujących przenocować przy minusowej temperaturze, średnio przygotowanych oczywiście. I możemy także zauważyć tutaj w pełni wykształconą roślinność wodną i torfowiskową. Jednak mamy tyle śniegu, że jej nie zauważymy dzisiaj. Dlatego plan jest taki, żeby przetrwać. Za mną Mateusz i Mirek, także do zobaczenia.
Ja sobie chyba...
To jest, że do wycinki?
No nie wiem.
Ja nigdy nie kumałem, o co oni tam chodzi. Trzeba poczytać. O! Szyfu. Jest lepiej.
Jak możecie zauważyć, zawczasu zbierzemy sobie troszeczkę kory brzozowej. Każdy z nas albo jedna osoba sobie tam poupycha gdzieś po kieszeniach, żeby one się dobrze wysuszyły. No i miejmy nadzieję, że uda nam się odpalić ognisko na biwaku, bo od tego będzie zależał nasz komfort cieplny, nie ukrywajmy, no i też nasz, nasz byt. Prawda, chłopaki?
Tak jest.
Sir, yes sir!
No i gitara. E, siemanko, mały update z trasy. E, dopiero co, dopiero co weszliśmy do Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego, tak chłopaki? Także mieliśmy małą przeprawę przez okoliczny las, żeby dojść. Minęliśmy też e, małą mieścinę Juszków.
Juszki?
Juszki. <laughs> Teraz ja, ja się pomyliłem.
Już zostanie Juszków.
Już zostanie Juszków i, i tyle. W miejscowości Juszków możecie napotkać dom sołtysa, który miał na sobie strzechę. Jest to zabytkowy dom. W całości, w całości z drewna i ze strzechą.
Strzechą.
Ostrzeszony. O, ostrzeszony jest.
Ostrzeszony. <laughs> Ostrzeszony. E, także pozdrawiamy sołtysa elegancko. E, I w okolicznym ośrodku letniskowym pozwoliliśmy sobie skorzystać z infrastruktury. Mam nadzieję, że jak ktoś to obejrzy, to się nie pogniewa. Wszystko zostawimy tak jak, tak jak było. Woda się gotuje, zaraz herbatkę wypijemy. Mirek zje oczywiście swoją standardową kanapeczkę z kozim serem, burakiem, rukolą. Czy dałeś ogóreczka tym?
Nie było nic.
Na sterydach. Kanapka na sterydach.
<laughs> Tak. Także szybkie przekąski i ruszamy dalej. No jeszcze dziesięć kilometrów i nocujemy i rozbijamy obóz.
Dyszka i nocujemy. Znaczy obozujemy.
No co, do zobaczenia!
Prawdziwy bushcrafter.
Tak, już nie doszło.
Mm-hmm. Painting, tak więc zobaczmy. Było wszystko dobrze.
Jeszcze będzie ci łatwiej coś robić.
Jeszcze to ja ci oddam twoją. Dobra, spoko, ale już nagrałem. Ja wolę swoją.
To jest właśnie cały...
I tak namiotu nie postawisz od razu. Sprawa wygląda tak, że jesteśmy na miejscu naszego obozu. Przejrzeliśmy dobre trzy miejsca, ten, to spodobało nam się najbardziej. Mamy dwa namioty, jeden hamak. Chłopaki oczyszczają właśnie teren pod namioty. Ja mam troszeczkę łatwiej w lesie. Plan jest taki, że palimy ognisko. Oczywiście najpierw zbieramy sporo drzewa, żeby nam starczyło na dobre cztery godzinki, może pięć. I na poranek. W nocy minus dwa, nad szóstą rano minus sześć. Organizm wtedy też jest najbardziej <laughs> wychłodzony. Nasze zadanie to przetrwać, nie zmarznąć.
Bardziej czy git?
Chłopaki, pytanie jest, czy damy radę, jeśli chodzi o temperaturę. Mamy śpiworki trzy sezonowe. Tak.
Zaraz się pochwalimy.
Zaraz się pochwalimy właśnie, jak to wygląda.
To może przy ognisku już, co?
Testujemy, popowiadamy o sprzęcie przy ognisku. Na razie idę rozkładać namiot.
No dobra.
Hej.
Miras, powiedz, co ty kombinujesz tutaj?
Pierwszy raz zostawiam tarpa na dwie trzecie. Sztuczka polega na tym, żeby mnie nie podwiewało z tamtej strony. To się okaże rano. Czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie. Jeszcze myślę nad tą dziurą, która tu powstała, ale to nie kombinuję. To nie, to nie w lesie.
No jak nie przeżyjesz, jak nie przeżyjesz nocki, tak się nie przekonasz, nie?
Chłopaki, możecie mnie zjeść. Na śniadanie.
Tutaj dwóch namiociarzy. Ja i Krzysiek już praktycznie kończymy. Zostawiliśmy namioty obok siebie. Odciągi idealnie działają. Także nic, tylko kończyć roz-, rozstawianie. Jak zwykle hamakarze z tyłu.
I bardzo dobrze. Bo dzisiaj testują coś nowego.
I wydaje nam się, że to, ile posiedzimy przy ognisku, w sensie cel jest taki, żeby jak najdłużej posiedzieć przy nim, ee, to wtedy lepiej przeżyjemy noc.
Mały tip. Im dłużej rozkładasz spanie, tym, e, brakuje mi słowa, nie nosisz chrustu, może tak. Tym później dołączasz do noszących chrust.
O, tak też może być. Tu cwana taktyka, dobrze, że Miras o tym powiedział, to teraz wiemy, o co chodzi przynajmniej. A ty, Bułgar, co o tym sądzisz?
No ja myślę, że... że tak. Ja do spania dzisiaj mam, w sumie zawsze mam to samo. Yy, namiocik Naturhike'a, śpiworek z Decathlonu Comfort Zero powinien wystarczyć, ale moja tajna broń to karimata i mata samopompująca. Także wydaje mi się, że, że damy radę.
To pan ma jakieś pytania?
Mirek, no, no nie wiem, opowiedz, co, ty, co masz do spanka?
Słuchajcie, hamak z podwójną komorą, ale nic do środka nie wstawiam. E, test Wikinga sześćset. Tak.
W sensie śpiwór puchowy, tak?
Puchowy, e, z puchu naturalnego Warm Peace Viking sześćset. E, ważna temperatura komfortu minus trzy, a dzisiaj będzie minus trzy. Powinien być underquilt oczywiście, ale może damy radę z samym śpiworkiem. W razie czego są spodnie narciarskie. Będzie dobrze.
A powiedz y, underkit, w sensie ten, ten dru...
Underquilt, czyli po tak, taki dodatkowy śpiworek pod hamak, który ładnie nam buduje poduszkę powietrzną i ogrzewa.
Bo tak naprawdę w utrzymaniu ciepła nie chodzi o nic innego jak o, <laughs> o izolację.
Naszego własnego ciepła.
Tak.
To każda babcia wie.
Ojej. E, miejscówkę wybraliśmy przepiękną, jest, jest wichura dookoła. O. E, ale znaleźliśmy taki lekki spadzik, gdzie ten wiatr nas po prostu omija. Chwileczka jeszcze słońca i zabieramy się tutaj za przygotowanie ogniska tak naprawdę. A ja muszę łapać swój worek. Za chwilę może ja też opowiem o, o tym, co, co ja posiadam. W sumie mój zestaw dużo się nie różni od tego, co pokazał Krzysiek, ale, ale jednak pokażę. Także do za chwilę. Cześć, no jakby teraz ja pokażę, co ja mam. Mój namiot to również Naturehike, tylko że Cloud One, jednoosobowy, biały, także idealnie się teraz maskuje w porze zimowej. A w środeczku co? Podobny zestaw jak u Krzysia. Karimata, karimata harmonikowa, na to mata, mata Forclazika żółta, elegancka, polecam. No i identyczny śpiwór jak ma, jak ma Krzysiek. Forclaza, limit to zero stopni. Krzysiek tutaj delikatnie błąd podał. A komfort powinien być pięć stopni, no dzisiaj będzie minus trzy, więc będziemy musieli bardziej polegać na, na naszych piżamkach, które powinny być, powinny być ciepłe. Powinniście zawsze pamiętać o tym, żeby nosić dodatkową e, bieliznę, jakby oddzielną bieliznę e, do spanka ze sobą i też jakieś skary na zmianę i tak dalej i tak dalej. E, co mam jeszcze dodatkowego, co powinno mi zrobić komforcik? Podusia jest bardzo ważna. Mam nadzieję, że będzie dawała mi również ciepełko. Do śpiwora od razu sobie włożyłem rzeczy, w których będę spał, żeby tam, no nie wiem, delikatnie może jakoś tam e, się ogrzały. E, jak również schowałem butelkę wody, żeby po prostu nie zamarzła. A my już przygotowani, no hamakarz jeszcze tam walczy.
Ej, skończyłem.
E, <laughs> robimy teraz e, obóz i rozpalamy ognisko, także stay tuned i do zobaczyska.
Dzisiaj jeden już.
Pewnie nie będzie widać dymu.
Ty stary, zobacz, to idzie. Co tu się dzieje? Miał jakieś wątpliwości. Krzysiu, ty tu miałeś jakieś wątpliwości.
Przeżyjemy. Krzysiek, będziemy żyli.
Zobacz.
Szybko buty susz, ściągaj.
<laughs>
Dobrze poszło? Czy złamała się?
Szyb, mówię, szybko poszło. No. Uwaga. Nie wiem, czy to się do czegoś nadaje. To jest brzoza, więc to wyschnie.
No, tak niech będzie ognisko typu...
Jak widać, ognisko już jest w toku, no zbieramy tyle opału, ile możemy, żeby jak najdłużej po prostu wytrzymać i posiedzieć przy tym ognisku. Słoneczko jak na razie nas raczy, więc jest, jest przyjemnie, natomiast jak temperatura spadnie, to pewnie
Będzie jeszcze bardziej przyjemnie.
tak, to już nam, <laughs> to, to będzie jeszcze bardziej przyjemnie i nie będzie już nam tak pewnie do śmiechu, nie? No ale nic, spędźcie ten czas razem z nami i naszymi, naszymi przebitkami.
Ostatnio idę z Matim, mówi Mati.
Zapodaj Krzysiu, kija. O!
I chodzi o to, że te banany y, składają jaja w kiściach bananów. W końcu trafiły banany, na półce leżały z kiściami tych y, pająków.
No.
No, co robisz, Krzysiek?
Mirek, podasz ketchup? Suszymy sobie skarpetki, wkładki do butów i w sumie powiem szczerze, że to wychodzi, bo mam już suche, pra- jedną skarpetę mam suchą, buty średnio, wkładki spoko, są suche, były mokre, mega paruje, jak zobaczycie sobie na buty Mateusza, one były całe mokre, a odparowuje ta woda.
Jeszcze dwa dni i będą suche jak wiór.
Yy, pewnie nowego świata nie odkryliśmy, ale, ale działa to.
Ale jakiś, jakiś hak do przodu. Jak możecie zauważyć, nasze ognisko i nasz biwak tutaj idzie w najlepsze. E, suszymy się, grzejemy, no i życie nasze przez najbliższe godziny będzie się toczyło tylko i wyłącznie wokół, wokół ogniska, e, gdzie zamierzamy sobie po prostu spędzić miło czas na, rozm- <laughs> na rozmowach o życiu. E, następnym razem jak się zobaczymy, pewnie będzie już wieczór, a później już tylko zostaje nam przetrwać noc. O Jezu. Prawo ogniska, zawsze dostajesz w pysk.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz z tym.
<laughs> No weź, Krzysiek!
Dawaj.
Dasz radę!
A to nie ja. Ja tylko tutaj.
<coughs> Także widzimy się E, widzimy się jeszcze wieczorkiem na, na jakieś parę ujęć, a później, a później już nasz sprawdzian, bo taryfa ulgowa w postaci słoneczka już zaszła, a nie ma wiatru.
Po zmroku. Ale nie ma wiatru. Jest dobrze.
To też jest dobrze. To jest dobry omen dla nas, <laughs> bardzo dobry. E, no nic, zatem życzcie nam powodzenia i saluto, a ja dalej będę dostawał dymem w pysk. <coughs>
A few moments later.
Krzysiek?
Jestem. Walczę z dymem. Walczę z dymem, ale w nocy będę walczył z zimnem. Wybierz mądrze. <laughs> I tak właśnie minął nam wieczór we Wdzydzkim Parku Krajobrazowym, moi drodzy. Lecą mi łzy. Pytanie, czy to są łzy wzruszenia, czy bolączki tego, że śpię w pięciogwiazdkowym ocieplanym namiocie.
Wzruszenia.
Także tak wygląda sprawa. dziewiętnasta trzydzieści równo wybiła na moim zegarku. Ze mną jest Mirek.
Tak jest.
Cały czas niezmienna ekipa. Tak jak <clears throat> nikt nie dołączył.
Nikt nie dołączył.
Nikt nie dołączył.
Chyba, że, chyba, że wilk, wilki w nocy.
Ale nikt też nie odszedł, ty.
Każdy, każdy kto chciał, to zmądrzał.
<laughs> Tak.
Przed wyjściem.
E, cóż, no jakby nasz byt...
Pozdrawiam cię, Paweł, to była dobra decyzja.
<laughs> Tak. E, nasz, na, nasz byt został zminimalizowany do tego, że musimy egzystować przy tym ogni- ognisku jeszcze do, do dwudziestej drugiej, tak żeśmy sobie postanowili, a później e, spróbujemy spać, jakby.
Nie wiem, czy można nazwać to tak naprawdę snem.
Testujemy sprzęt, mierzymy się z temperaturą. Tak jak mówiliśmy, minus dwa planowane, minus trzy może. Co ciekawe, chcemy zacząć od bielizny termoaktywnej. Nie nagramy tego. I zobaczymy, czy wytrzymamy, a jak nie, to będziemy dokładać kolejne warstwy. Rano będzie zabawnie.
Tak jest.
Tak, także czekajcie na nasze spuchnięte mordy z rana
Z soplami lodu.
z soplami lodu, a my tymczasem dalej egzystujemy tutaj koło ogniska, kontemplujemy i spędzamy miło czas. Także do juterka, elo!
One eternity later.
Dzień dobry. Jest niedziela, szósta trzynaście. Przeżyliśmy. Zaraz będzie wschodzik słońca. Ogólnie było spoko. Tylko w nocy drugiej trzydzieści jakoś zaczęło mi, być mi zimno w korpus. To założyłem jeszcze puchówkę. No i zachciało mi się siku. Ale nie miałem psychy, żeby wyjść i zrobić, więc, więc dałem radę. Ogarnę się i zobaczę, jak tam chłopaki, czy żyją. Także bądźcie z nami do końca. I dzięki, że jesteście jeszcze dalej tutaj. Yo.
Bo on przez moment ja go dupą czułem. A teraz zobacz, jest znowu spokojnie. Ładnie uważaj.
Dzień dobry.
Siema. Siemanko. To była interesująca noc.
Ale o tym sobie porozmawiamy za chwilę przy herbatce czy coś.
Ale jak tu jest ładnie. Panie, tu jest ładnie. O, chłopaki, napadało nam troszkę.
Trochę nam napadało. Krzysiek! No? Widzisz mnie? Chłopaki też powstawali, także zbieramy się i zaraz ciepła herbatka. Yo!
Nie wyjdę w tych rajtuzach.
Dawaj, dawaj Mirek, trzeba herbatkę wypić.
<laughs>
No witamy. My już wygrzebaliśmy się ze swoich, ze swoich mieszkań leśnych. Grzejemy właśnie sobie gorące posiłki i będziemy zwijać obóz w tych promieniach słoneczka. Obo- wszyscy chyba uznaliśmy, że noc była do, do przeżycia. Jesteśmy z siebie zadowoleni, że, że fajny biwak, biwak wyszedł. Mam nadzieję, że wam się to wszystko podobało. Mirek, weź, weź tam gdzieś na ekranie wskaż, gdzie mam mapę wyświetlić, to może wyświetlę.
A ja ją przesunę tu, jak da radę.
Jak da radę, jak tak będę...
Jak montażysta ogarnie, to będzie przesunięta.
<laughs> jak, jak...
Mam nadzieję, że ogarnie.
Pół godziny z życia.
Ciekawe, co on tam wyczynił. No nic, moi drodzy. Chcecie coś dodać jeszcze?
Dziękujemy serdecznie. Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze uda się na zimniejszy biwak.
Na bank.
Eee, no i czekamy na wiosnę.
No ale jak będziecie nocować, planować nocować zimą, to rzeczywiście trochę poczytać o tym, przygotować się, obejrzeć filmiki, bo
Warto.
Bo warto, żeby było w miarę komfortowo.
Tak, jest. Można z internetu powyciągać parę właśnie fajnych tipów, które potrafią uratować e, dupsko.
A nie jest grzech się pomylić, czasami można zmarznąć, to też nic złego, bo człowiek się uczy, tak więc u nas było akurat ok.
No. Siedzenie do ogniska na pewno do późna to jest game changer.
I chowanie rzeczy do śpiwora niektórych, które potem ci uratują dupę. Jak woda na przykład, albo, albo wkładki do butów. No nic, od nas to tyle. Także dziękujemy jeszcze raz. Siemanko i do następnego. Elo.